Mój pierwsza baza. <laughs> Tutaj będzie ta głupawa woda. Jak ja mówię o wodzie. Nie lubię wody. Jestem przeciwnikiem wody. A jak ja mam tam wejść? Nie wiem. Nie wiem, jak ja mam tam wejść. Jestem w kropce. Zrobię jeszcze drzwi. Żeby mnie tu jakieś nie wchodziły creepery. <laughs> Będzie mi potrzebne trochę dirtu. Wyprostuję sobie tutaj troszkę wejście. <laughs> Mam nadzieję, że starczy 12 dirtu w górę. O, i fajnie. Ale mam tylko jednego. O. To węgiel będzie... O, przecież mogę tu. Tam spływajcie dobrze do mojej bazy. I teraz trzeba lecieć w dół. No, kilofem. No i patrzcie, już tam na dole ma węgiel. <laughs> Cwaniłem się. Dobra, tutaj niech to zostanie. Tak przed domem fajnie. Dobra. I stworzę sobie pochodnie. Jej, pochodnie. Pochodnie. Jej. No i fajnie. I kopię jeszcze tutaj troszkę. Troszkę mojej bazy wykopię. No. Jeszcze tutaj, o, taki znak rozpoznawczy. Tu są ludzie. A jeszcze troszkę do góry. Troszkę do góry. Troszeczkę. Żeby to ładniej jakoś wyglądało.
No dobra. Patyczki trzeba zrobić, patyczki. I zrobić sobie w końcu kamienny kilof. A nie tam drewniany będę kopać. Idziemy jeszcze zapolować na krówki. Ale czy mi się dużo będzie tych potworów. No tu jest to drzewo głupie, wielkie. Wielkie, głupie drzewo. Niedobre. Gdzie jest słońce? Tam jest wschód. Te chmury mi zasłaniają. <laughs> Nie, idę sobie zrobić. Topór. Topór. Znaczy toporek, nie topór. Topór to do walki. <laughs> Tutaj się walczy mieczem, który też będę musiał stworzyć. Nie. Głupie liście. Tyle chyba starczy. No. I patrzcie tutaj, <laughs> nie wiem jak to jeszcze rozplanować, ale będę mieć rozplanowane. Zobaczcie, takie fajne źródełko tu. Tu jakiś most fajny. <laughs> Ten wodospad to mi się ładnie trafi. To jest ładny wodospad. Będzie się tak nazywać. Ładny wodospad. Bez sensu. A tu zobaczcie, takie inne drzewka, a ja mam takie fajne drzewko, choinka. Będę na święta mógł sobie posadzić w domu choinkę. <laughs> Chyba że ją wywalę. O, noc, robi się ciemno. Uciekamy. Uciekamy do domu. A, mój domek pierwszy. Choć ja zrobię jeszcze sobie kilka desek. I to już będzie koniec tego odcinka. A koniec, robi się ciemno. Potwory zaraz wylezą. No i to będzie koniec. Wiecie, co macie robić, więc wam nie będę mówić. Albo wam powiem. Macie komentować i też subskrybować. Chociaż nie mam tutaj... Chociaż nie mam za dużo filmików, to więc... Dobra. Pa.